Chciałbyś pisać hooki, które zarobią sto tysięcy złotych? Chciałbyś poznać na to lepszy sposób? Podzielę się z Tobą dziesięcioma sprawdzonymi wzorami pisania hooków. Jestem Adam Jagłowski, marketingiem zajmuję się od dziesięciu lat. To jest podcast Praktyczny Marketing B dwa C. Czym właściwie jest hook? Hook to element reklamy lub kontentu, którego celem jest zdobycie uwagi użytkownika. Z racji tego znajduje się na początku reklamy, wideo czy maila. Na początku tego odcinka spytałem, czy chciałbyś poznać lepszy sposób na pisanie hooków. I to jest pierwszy hook. Zwrócenie uwagi na problem i czy chciałbyś, żeby był lepszy sposób na coś, na przykład wypadanie włosów. Dwa kolejne z tej samej serii wywoływania problemu. Zmęczony kiepskimi poradami pisania copy? Gotowy pokonać słabe reklamy? Jeśli tak, to właśnie możesz zacząć hook od zmęczony jakimś problemem lub gotowy pokonać problem X. Dlaczego to działa? Jeśli rozwiązujesz konkretny problem i twoja grupa docelowa ma ten problem, to jeśli go przywołasz w tekście reklamowym, to zainteresujesz swoich potencjalnych klientów. Przedsiębiorco, chcesz poznać więcej sposobów? To właśnie był kolejny, tak zwana metoda call-out, w której w reklamie wywołujesz swoją grupę docelową. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, to zwróciłem Twoją uwagę i pomyślałeś, o, do mnie mówi. To działa na tej samej zasadzie, gdy usłyszysz swoje imię w tłumie, po prostu cię to wyrwie z zadumy i zwróci uwagę. Więc pierwsza z tej serii, a czwarta ogółem to grupa docelowa plus jakiś inny hook. Kolejny przykład. Jesteś przedsiębiorcą, który chciałby mieć profesjonalną pomoc w marketingu? Przedsiębiorcy prowadzący biznes B dwa C kochają ten podcast, więc zostaw suba. Kiedy stosować call-out? Gdy masz specyficzną grupę docelową lub niszowy produkt. W dodatku, co ważne, twoja grupa docelowa powinna sama się tak określać. Na przykład sprzedajesz wegańskie bezglutenowe ciastka. Jeśli sprzedajesz, to odezwij się, bo ja nie mogę jeść glutenu. Kolejnym sposobem pisania hooków jest zacząć od głównej korzyści, na przykład wielka wyprzedaż koszulek sportowych, rabaty nawet do siedemdziesięciu procent. Ósmym jest wyobraź sobie życie bez bólu kolan. Możesz też zacząć od cytatu, otwarcie cytatu, najlepsze ciasto jakie jadłam. Zamknięcie cytatu. Ostatni, ale świetny sposób, jeśli zrobiony dobrze, to odrobina kontrowersji. Na przykład przestań reklamować się na Facebooku. Potem trzeba wyjaśnić czemu. Ja mógłbym na przykład powiedzieć, zanim mnie posłuchasz, jak zbudować idealny lejek w ecommerce. W opisie zostawiam link do ściągi, ale czy chciałbyś, żeby był lepszy sposób zapamiętywania, jak pisać hooki? Jesteś zmęczony tym, że odbiorcy nie czytają twoich reklam? Czy jesteś gotowy pisać świetne hooki? Słuchaczu, czy widzisz, że właśnie robię podsumowanie dzisiejszego odcinka? Ale go nie dokończę. Być może po czterech hookach zacząłeś odczuwać zniecierpliwienie, gdzie jest jakaś puenta. Dlatego w swoich reklamach staraj się nie stosować więcej niż dwóch. Jeśli wydajesz ponad trzy tysiące złotych na reklamy i chciałbyś znacząco poprawić swoje wyniki, zgłoś się na darmową konsultację. Dziękuję Ci za przesłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że będzie dla Ciebie przydatny. Pamiętaj o ściądze w opisie. Pamiętaj też o subskrypcji. Do usłyszenia i do następnego odcinka. Cześć!